Czy słyszałaś o Pandora Gate?
Tak, słyszałam o Pandora Gate. Oczywiście no nie dało się od tego uciec, zwłaszcza że ja też e, dużo pracuję na komputerze. E, To tak naprawdę na każdym kroku e, mnie to spotykało. Mm, Więc e, chcąc, nie chcąc, e, jakby interesuję się tym i jestem naprawdę w ogromnym szoku. Zwłaszcza że to byli moi idole, bo to jest jakby mój rocznik, prawda? Te dziewczyny, które e, są ofiarami e, tych historii, e, są właśnie z mojego rocznika, więc przeraża mnie to i cieszę się też, że wychowałam się na wsi, bo wydaje mi się, że mm, to mi tak trochę zablokowało dostęp e, do tego świata.
Czyli ciebie takie rzeczy nie spotykały na co dzień?
E, Wiesz co, no oczywiście, że zauważyłam to, że kiedy byłam na przykład młodsza, to faceci bardziej zwracali na mnie uwagę. E, nie wiem, z, nie wiem z czego to wynika, w sensie, no wiem, ale nie, nie mówmy o tym. Mm, no, myślę, że każdego z nas po prostu takie rzeczy spotkały, ale to jest też tak, że my się nad tym głębiej nie zastanawiamy. E, I może to jest właśnie teraz ten czas, przepraszam, widzę moją znajomą, nie mogę się skupić. To jest właśnie może teraz ten czas, żeby powiedzieć o tym głośno.
A co z Michałem Gałą?
E, Ja byłam w totalnym szoku. E, Pomimo tego, że ja byłam z Michałem w programie, e, to absolutnie nie miałam pojęcia o tym, co się wydarzyło e, i naprawdę po prostu, nie wiem, zmarłam, jak, e, jak przeczytałam o tym, co się wydarzyło. Totalnie bym się tego po nim nie spodziewała, ale e, często tak jest, że po prostu nie spodziewasz się po kimś e, czegoś, a jest on w stanie dokonać właśnie takich czynów.
Rozczarował cię?
Bardzo mnie rozczarował, miałam go za fajnego chłopaka. E, pogodny, szczęśliwy, zawsze uśmiechnięty i, i nagle coś takiego. Ale wiesz co, wydaje mi się, że to po prostu uderzyło mu coś do głowy, nie? Jednak po, po tej e, ilości wyświetleń, po tym zasięgu, no nie każdy potrafi to dźwignąć po prostu.